We kiss and kiss and kiss and then we kiss some more. Don't ask how many times we kiss at a time like this. Who keeps score? So I don't care if the sun don't shine. I'll get my lovin' in the evening time when I'm with my baby.
Siemaneczko, jestem Ciastek, a to jest pierwszy odcinek z gry Don't Starve Together. Okej, więc będziemy sobie zaczynać i play, play, play. New game. Yy, charakter. Okej, wybierzemy sobie jakiś charakter. Yy, no to ten. Apply. Yy, world. Tutaj chyba też nie będziemy nic zmienić. Okej, więc klikamy start. I, i, i zaczyna się. Generating world. Okej. Oczywiście o co chodzi w tej grze? W tej grze chodzi o to, aby przetrwać, aby, aby potworki nas nie zabiły. I jest to moja pierwsza rozgrywka w tą grę oczywiście i jeśli film się wam spodoba, to oczywiście zostawcie pod nim lajka. I, i, i zaczynamy sobie, ok. Fortnite comes. Tutaj nasz bohater już się tutaj, ok, więc lewym przyciskiem się, ja chyba tutaj sobie jeszcze przyciszę. Co tutaj jest? Music właśnie. No, dwa, ambient. Mm, coś tu jeszcze, jeszcze, jeszcze coś. No okej, apply. Continue. Okej, więc tutaj będziemy sobie zbierać jakieś, jakieś flowers, co tutaj jest? Seeds. Tutaj mamy oczywiście wskaźnik zdrowia, tutaj głód i, i to już nie wiem nawet, co to jest. Ok, więc tutaj musimy pierwsze zdobyć sobie jakieś itemki. Pobiegać, zdobyć. Okej, to jakieś marchewki, grzybek. Gra, to trawy chyba mi nie. Dobra, zbieram, zbieram i będę mógł tutaj... Właśnie z lewej strony mamy tutaj tworzenie. Tools. Czy mogę coś zrobić? Nie, niestety nie mogę. Muszę mieć kamienia. Gdzie ja mogę znaleźć kamienie? No właśnie, właśnie. Kamienie są? Nie, to flint. Okej. I gdzie to się tutaj to robi? Hmm, chyba gdzieś tutaj. Okej, mamy. Mamy. Gdzie to jest tutaj?
Okej, dobra. Zetniemy sobie tutaj parę drzewek. Właśnie tego, tego, tego. To się nam przyda na coś na pewno. I tutaj jeszcze berbasz. No i chyba z-, musimy ściąć sobie tutaj parę tych, tych, tych drzewek. Okej, tu mamy duże właśnie, okej. I jedzonko. Okej, kolejno sobie zetniemy. Myślę, że ze cztery nam wystarczy na razie. Właśnie takie duże, ze dwa i, i dwa te mniejsze. Myślę, że wystarczą, jak na razie. Oczywiście na dole tutaj mamy inwentory, na, po lewej stronie mamy, jak już mówiłem, ten pasek do wytwarzania, jakby tutaj mamy tools, tutaj light, survival, science i fight. Okej, i to będzie ostatnie drzewko już pewnie. Coś się zbyło, dobra, jest już. Tu też w prawym górnym rogu mamy wskaźnik, który już dzień jest. Jakiś kwiatek. Okej, zobaczmy, co tutaj jeszcze jest. Dobra, może zetniemy sobie tutaj jeszcze z jedno drzewko. Czemu nie? No, muszę trochę sobie na razie uważać, bo mam czterdzieści pięć procent tej siekierki, więc, więc... Okej. I teraz jak tu się wytwarza w ogóle? Okej, chyba tutaj w survivalu trap. Nie, tu, tutaj nic nie możemy, pewnie może tu. Cut grass. Okej, więc musimy zebrać sobie to. Nie wiem, chyba ile? Chyba trzy. Chyba tak. Wow, co teraz? Jakaś noc się... Okej, chyba, chyba, chyba tyle. E, tutaj. Tak. Okej, zrobiliśmy sobie tego campfire'a i, i to nam bardzo pomoże przeżyć właśnie w tej nocy. Co to jest? Dobra, później na jedzenie jest jeszcze nawet ok. Okej, dobra, zobaczmy sobie.
Tutaj jeszcze sobie zetnę parę drzewek. I będę prób-, pewnie próbował zbudować sobie jakąś osadkę. Jeszcze zobaczmy, co tutaj mogę zrobić. Torch, pochodnia, właśnie, właśnie, to się nam też przyda. Musimy mieć dwa. O, to wezmę sobie. O, właśnie tutaj mamy jeszcze te flinty. Spoczko, to też sobie wezmę. I możemy zrobić już y, torcza. Tak, fire pit, co to jest? Nawet nie wiem, dobra. Okej, tworzymy sobie. Okej, tego na razie sobie nie będę, a, albo wezmę, dobra. I teraz to. Zniemy sobie tych parę drzewek właśnie. Muszę też jeszcze ogarnąć właśnie, jak się to robi, te, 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 wiecie. Właśnie tak. I, i, i light. Tu mam jakiś wskaźnik chyba tego, tak? osiemdziesiąt trzy procent, dobrze. To na razie to ja sobie pójdę do, do tej, do, do tego obozowiska, które tutaj na razie zrobiłem i, i tools. Tutaj na razie nic, light i survival. Trap, by trap, compass, backpack, plecak, plecak właśnie cztery, ok, więc to się też nam przyda. To trawa. Jedną. Ile to było potrzebne chyba? Yy, to było tutaj, tak? Backpack cztery, no to okej. cztery tutaj na pewno gdzieś tu będą, okej. I to będzie trzecie już. Tak się ciemno zrobiło. Dobra, wezmę sobie. Dobra, ja może sobie tutaj pójdę do tego mojego obozowiska, bo tutaj nic nie widać w ogóle. Albo jeszcze sobie coś zjem. Eat. Kurde, i teraz pewnie tego nie znajdę, tak? Naprawdę teraz tego nie znajdę. A gdzieś to tutaj musi być blisko. No to nie było... Gdzieś w tą stronę. Kurde, i teraz nic nie widzę. Aha. No to okej. Dobra, zrobimy sobie kolejny.
Dobra. Niepotrzebnie wychodziłem. No i co? Musimy sobie przeczekać. Mm, to jeszcze sobie tutaj ogarnę Science. Science Machine, Alchemy, Winter Accumulator. Dobra. Survival. Co to jest trap? Okej, więc tu mi się sejwuje. Hmm, gdzie ja to miałem? Okay, tutaj jeszcze mam... Aha. Dobra, ja tu sobie to o marchewki. Właśnie, właśnie, bo też się przydadzą. I ta trawa, gdzie jest ta trawa, gdzie jest ta trawa? Gdzieś tutaj? Nie. Tutaj nie ma tego. Może tamto nam zgasło? Już, ja już nie wiem, nie wiem. Mamy jeden? Nie wiem. Mieliśmy przecież... Dobra, czwarta i, i, i. Zrobimy sobie tutaj yy, survival trap. By trap, kompas, backpack, okej. Aha, musimy z science'a właśnie mieć. I think, a właśnie, co, to, co musimy mieć z tego science'a? Survival backpack. Use a science, science machine to buy science machine, okej, okej, okej. Science machine. Musimy mieć gold nugget. Okej, a gdzie ten gold nugget możemy tutaj znaleźć? Tego też nie wiem. Dobra, jeszcze sobie tej trawy tutaj wezmę trochę. Grzybek kolejny. Myślę, że filmik będzie trwał tak około piętnastu minut. Na razie takie, takie, takie moje początki. I ja bym coś tutaj zjadł. Yy, tym się je. Jeszcze. Jeszcze mam coś do jedzenia. Tak. sto dwa, no i ostatnie. Dobra, marchewka jeszcze. Tutaj tego jedzenia jest naprawdę nam potrzebna, bo, bo, bo jeśli nam spadnie do jakiegoś poziomu, to możemy umrzeć, więc... Więc muszę to jedzenie zbierać naprawdę. Potrzebne jest. Okej, więc pójdziemy sobie gdzieś tędy. Pójdziemy, o, tutaj kolejne mamy rybarz. No, tu już się kończy. Tu już się nasza wyspa kończy. Dobra, to pójdziemy sobie tutaj. <laughs> To świnka. Okej, tu jest i ten dom.
Okej, tu jest i ten dom właśnie. I świnka. Dobra, pójdę sobie gdzieś tu jeszcze sobie może drzewko jedno. What, co ja zrobiłem? Opuściłem tego, tego. Bo zaraz nam się skończy. Dobra. Chop. Aha. Kurde. Chyba go nie dogonimy. Kurde, no nie, nie dogonię go. Ta, tak mi ucieka, że... Nie, no nie dogonimy go niestety, chociaż... A nie. Dobra, to zbieramy sobie tu jeszcze i... Kamień, o, fl-, znaczy flint. Dobra. Marchewka, co tutaj jeszcze? Oczywiście piszcie też w komentarzach, czy chcielibyście więcej odcinków z tej gry. I musi się ściemniać, tak, oczywiście się musi ściemniać, bo jakby inaczej. Okej, tools, tu jest X. Pickaxe, shovel, hammer. Okej, zrobimy sobie tego pickaxa. O, i gdzie ja miałem to ognisko teraz? Zetniemy sobie jeszcze drzewko. Dobra. dziesięć procent, dziesięć procent mamy tylko jeszcze tej siekierki. No, no, no. Dobra, jeszcze sobie zjem, bo mam mało. Seeds. To też możemy... O. I mamy właściwie... Okej, zjem sobie ostatnie. O, ten odcinek będzie taki bardziej, bardziej... Yy, bardziej taki <clears throat> początkowy zbieram, bo tutaj będę sobie zbieram jedzonko, to wszystko na budowę. Poza odcinkiem też pewnie ogarnę parę rzeczy. Co to jest? Trap, belt trap, kompas. Okej, więc właśnie dla tych tych możemy, musimy właśnie też ten science, tą naukę. Kurde, i gdzie ja mogę? Gold nuggets. Nie wiem. Może pickaxa, ale gdzie ja mam to kopać? Hmm. Gdzie ja mam kopać ten? Może gdzieś tędy pójdziemy? Okej, tutaj jest mine.
To jest nitro, jakiś flint, rocks, rocks, flint. Dobra. Tutaj sobie też... No, okej. Też będę musiał szukać tych, tych, tych gold nuggetsów. Będę musiał zrobić sobie tego backpacka, też będzie mi potrzebny na pewno. Co to jest? Exam Rabbit Hole. Aha. Okej. Są tu jeszcze jakieś skałki, czy tu nic już nie ma? Chyba nie. Dobra, to jak nie ma, to ja sobie tutaj pójdę. No i oczywiście musi robić noc, bo jakby inaczej. Dobra. Jak jest noc, to ja sobie zrobię. To ja sobie zrobię ognisko. Dobra. I jeszcze raz tutaj mam, mam tego trapa Science. To jest nam potrzebne. To musimy Science Machine. Dobra, to już mamy i jeszcze te gold nuggetsy. Tylko fight. Tutaj mamy spear, sweet log, sweet sleep dart. Aha, właśnie te dartsy są też bardzo spoko. No właśnie to też mamy ten, tą maszynę. Tools. Zastanawiam się, jak to się buduje. Bo, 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 bo. Nie wiem. Pewnie ogarnę to też po, poza odcinkiem, bo, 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 bo będzie. Na razie tego nie, też nie ogarniam. No więc, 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 więc. Więc to pewnie będzie już koniec odcinka. Pierwszy odcineczek, pierwszy odcineczek właśnie taki bardziej exploring, jakieś zbieranie itemków. To jest już druga noc. Jakieś potworki tu pewnie zaraz przyjdą, no i oczywiście jeśli filmik się wam spodoba, zostawcie pod filmem lajka. I dziękuję za oglądanie. Cześć!